Zero punktów karnych, czas w normie. Była to Magda Świstel, Rafi Gorzów i Pavarotti. Prosimy o start jej klubową koleżankę Kasia Trocińska i Laki. I po tym przejeździe obniżamy przeszkody dla kucyków.
Uwaga hodowcy, proszę o przygotowanie koni do prezentacji. Uwaga hodowcy, po tej dekoracji tutaj z tego konkursu poprosimy wszystkie konie biorące udział w wystawie o wyprowadzenie do dekoracji.
Mhm. Mhm. A to kucyk właśnie.
Ale ale jak tamte, co nie
Trzeci.
Cztery punkty karne, czas w normie. To wynik Kasi Trocińskiej na Laki. I teraz chwila przerwy na obniżenie parkuru dla